Pik, pip, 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 pip. Sezamie, otwórz się.
No.
O, Julio, wreszcie jesteś moja. Całe szczęście. Ale teraz pójdę jeszcze do kibla. Co to jest? O, piwo zero. Zaniosę to tam lepiej.
W końcu ich znalazłem.
Co ty tutaj robisz?
Czekałem tu na ciebie. Achtung! Jesteś. O, piwo. O nie, to piwo zero. Zostałem otruty.
O! Jestem wolna! W końcu! Tak! Tak, w końcu wolność. Jestem wolna, tak. Po tylu latach. Cięcie. Git.
Cięcie!
O! Jestem... Kurwa no. <laughs> Wyleciałem poza ścianę. Jeszcze raz.
<laughs>